Zrób to z odkurzaczem, a sprzątanie stanie się jeszcze skuteczniejsze. Tę popularną przyprawę masz na pewno w swojej kuchni. Wysyp niewielką ilość na podłogę. Jeśli nie chcesz sypać bezpośrednio na powierzchnię, wsyp na talerz. Wciągnij przyprawę przez rurę. Podczas odkurzania wszystkie zanieczyszczenia, kurz, sierść i drobnoustroje gromadzą się w worku lub pojemniku na odpady. W środku odkurzacza może z czasem pojawić się nieprzyjemny zapach. Ta przyprawa to cynamon. Cynamon działa jak naturalny neutralizator. Pochłania brzydkie zapachy, a jednocześnie uwalnia przyjemny, ciepły aromat, który rozchodzi się po całym domu. Cynamon ma również właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Dodając cynamon do odkurzania, możesz na długo zapobiec nieprzyjemnym zapachom i cieszyć się świeżością w całym domu. To świetny sposób na poprawę higieny w Twoim domu i sprawienie, że każde odkurzanie będzie nie tylko skuteczne, ale także pachnące.